Siemka widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy sobie w Doors. Kiedyś Doorsy mogliście już obejrzeć na moim kanale. Niestety nie udało mi się wtedy przejść ich. Dzisiaj myślę, że też nam się raczej nie uda, chociaż wiadomo, spróbujemy. Jeżeli dojdziemy do 50 pokoju, to myślę, że i tak będzie cud, bo pod ostatnim odcinkiem ścigaliśmy się z tym takim ziomeczkiem. No i niestety wyścig został przegrany, bo nie wiedziałam, jak przejść. No i co, zagramy sobie, żebyśmy byli sami, bo ja wolę grać jakby sama ze sobą. No i co, za chwilę zaczynam odcinek. Oczywiście subskrybujcie kanał, dawajcie lajki w górę. No i co, już nam się tutaj ładuje gierka oczywiście. Ja mam nadzieję, że dzisiaj uda nam się dojść do tego 50 pokoju. Dalej nie musimy, nawet nie musimy go przejść, byleby właśnie zagrać tak. No, niestety z tego co widzę nie mam kasy, więc nic sobie nie kupimy niestety. Czyli gramy tak na luzie w miarę. Tylko ja zapomniałam trochę, jak się kamerą przesuwa, bo ona mi tak strasznie wolno chodzi, jak widzicie. Dobra, weźmy to, kliknijmy te, żeby się szybciej załadowała winda, ale póki co to ja nie wiem, jak się kamerą obraca lepiej. Mam nadzieję, że jak będę się ścigała z tamtym gościem, to się trochę bardziej nauczę. Bo na serio ta kamera nie chodzi za bardzo. No, sami widzicie, że ciężko mi jest się tak obracać co chwilę. No ale co tam, spróbujemy sobie dzisiaj przejść. W ostatnim odcinku chyba też był problem z kamerką, nie jestem pewna, ale chyba tak właśnie. Ogólnie no to my robimy speedrun, może tam czasem zajrzymy do jakichś szafek, ale to rzadko, jeżeli ktoś by był ciekawy. Tu no nie ma na razie, no czwarty pokój jest teraz, to gdzie oni chcieli, żebym ja zeszła? Teraz będzie piąty pokój. O, tu mamy jakieś szafki, to w sumie można sprawdzić. Tu kasę mamy, tam co mamy dalej? No weź otwórz inną szufladę. Poczekajcie, bo mnie to... No. Niestety nic w nich nie było, ale idziemy już do piątego pokoju. Tu w sumie... Ej, widzowie, zapomniałam, żeby dźwięk włączyć. Przecież tu jest najważniejszy dźwięk. Ja włączam go bardzo głośno, widzowie, przepraszam, ale no dźwięk w tej grze jest tak naprawdę najważniejszą rzeczą. Bo jeżeli nie słyszymy, no to po prostu umieramy. Znaczy wiadomo, można się kierować światłem, ale no też wiadomo, lepiej słyszeć, czy coś idzie.
Na razie z tego co słyszę, to chyba nic nie idzie do mnie. Gdzie mamy przejście? Bo ja tak średnio się umiem rozglądać. O, tu jest 10. pokój. Średnio się rozglądam, ale wiecie. Dobra. No za bardzo tam nic nie było. Mamy już w ogóle pokój 12, więc już ponad 10 przeszliśmy. Teraz idziemy do 13. I jest obraz jakiś fajny. W ogóle widzowie, napiszcie w komentarzach, czy was też wkurzają takie muchy, że nie wiem, siedzicie właśnie sobie gracie, a za chwilę przyłazi taka mucha i zaczyna na was ciągle siadać. Boże, ja nie wiem, czy ja dzisiaj... Boże Jezu, dużo przejdę, bo ta mucha mnie tak wkurza. Przepraszam widzowie, ale nie mogę po prostu z nią. Tu nie ma klucza. Gdzie może być jeszcze klucz? Czekajcie, bo ja się tak muszę trochę odsunąć, jakby to nazwę. Hop, nie ma. Hop, też nie ma. I weźmy tą ostatnią szafkę, spróbujmy. No, otwórz się, szafko. O, tam był klucz. Tu jest klucz, świetnie. W końcu przedostaniemy się do 14 pokoju, chyba. No tak, 14 właśnie. Czekajcie, najpierw ustawię dobrze kamerkę, żebyśmy już później mogli normalnie iść. No i co? Tutaj mamy 15 pokój. I coś słychać, więc ja idę od razu do 16. Co się stało? Co? Jak? No nie, no widzowie, dlaczego nasza pierwsza runda w Doorsy skończyła się tak źle? A zresztą co ja miałam zrobić? Zresztą nawet go nie było słychać, tak powiem szczerze. Ja idę, go nie było słychać, to po pierwsze. A po drugie jeszcze jakieś niebieskie coś nas atakowało. No, więc niestety pierwsza runda skończyła się na 14 pokoju? Nie, na 17. Okej, widzowie, to spróbujemy jeszcze raz. Ostatnią właśnie rundę zaraz skończyliśmy na 17 pokoju. Jak nie dojdziemy dzisiaj do 30, to szczerze będę zawiedziona. No bo na serio się musi nam się udać to przejść. Ej, a czemu tu mogę sobie normalnie machać kamerą, a jak się tepniemy już do doorsów, to już nie za bardzo. Nie wiem, no poczekajcie. Spróbujmy, bo z tą kamerą też są takie problemy trochę, bo jak ja nie mogę dobrze sterować kamerą, to ciężko mi się ogólnie, wiecie, tam też poruszać w tych doorsach.
No nie, ja mam 40, a trzeba mieć 50. No to niestety nie, ale no nie wiem, no będziemy tak machać. Trochę to po prostu dłużej zajmie. Ale dobra, my już wszystko wiemy ogólnie, jak tutaj wszystko, w sensie ja już znam te pokoje mniej więcej, w sensie są różne, ale no mniej więcej kojarzę pokoje, no bo grałam w Doorsy już nawet na odcinku. No ale ja grałam w Doorsy kiedyś nawet nie tylko na odcinkach, tylko tak po prostu dla zabawy lubiłam sobie pograć w takie Doorsy. No a teraz to co? Lecimy sobie do trzeciego pokoju, świetnie. Dalej mamy tu czwarty pokój. W ogóle ja tak liczę te pokoje, dlatego że czasem są takie zmyłki, że masz dwa pokoje. Na przykład ja jestem teraz na piątym i teraz mogły być przede mną pokój szósty lub siódmy na przykład. I wiecie, i musicie wybrać. No a jak źle wybierzecie, no to dostaniecie niestety, wiecie. Czekajcie, ja się rozglądam tak, bo nie wiem... Ej, a gdzie jest przejście? Ej, no ciekawe, ciekawe, gdzie jest przejście akurat. Może gdzieś... Tu jest przejście. Siódmy pokój, tak, to ten. To zdecydowanie był ten pokój. Tu mamy ósmy, to też jest ten. Tak nasłuchuję, bo nie wiem, czy nie idzie. Dziewiąty pokój. O nie! Tu mnie może zaatakować ten taki niefajny, mały, wiecie, ludek. Ale na szczęście przeszłam. Jak mi zaraz wyskoczy jakiś potwór, to normalnie, nie wiem, co ja tu zrobię, wyskoczę z krzesłem. Dobra, lecimy dalej. 14. pokój. Leci, leci, leci potwór. Nie mam gdzie. No ale nie, no nie. Nie, no widzowie, ja zaraz się poddam, no. Robimy ostatnie podejście. Ostatnie. Nie będę tego przechodzić więcej. Próbujemy ostatnią gierkę w czwórkę. Jeżeli chcecie następny odcinek z Doorsów, bo mnie strasznie wkurzają, to nie wiem ile tam łapek w górę. Może... No tak myślę, że max bym wam dała 10. Nie wiem, może 9, 7. Jeżeli wbijecie powyżej 5, to będzie nowy odcinek z tego. O, a ja mogę coś kupić. To teraz tak, to czy lockpiki? Nie, ja chyba wezmę światło, bo światło mi się bardziej przyda niż tamto. O, tu już ktoś kliknął, świetnie. Czy nie kliknął, no bo się ładuje, ja tu nie mogę nawet podejść, jakby kliknąć tego.
Ej, no widzicie, oni się pięknie obracają, a ja to co? No dobra, lecimy. No to ja sobie poczekam, niech oni pójdą po ten klucz. <laughs> No i patrzcie, no i oni się tak pięknie obracają. Ej, ten gościu ma chyba ten sam problem, co ja, z tego co widać. No, ewidentnie. No dobra, no ludzie, otwierajcie drzwi, bo mi się nie chciało. Już to otworzyłam parę razy. Jezu, po co oni te szafki sprawdzają? Chociaż i tak, zanim ja tam dojdę dalej do kolejnych pokoi, to... Czekajcie. Zastanawiałam się, czy to tylko burza, ale to chyba tylko była burza. Dobra, lecimy dalej. W ogóle oni są gdzieś tam z tyłu, mnie to nie obchodzi, ja lecę sama. Pięknie jest. I tak mam latarkę. Pyk. Okej, tam był ten typ, co bije oczami, ja mam pół HP. Nie, nasz laska rip. Dobra, muszę tam jakoś przejść. Przyjść jakoś przy ścianie. Przy ścianie muszę iść. O tak. O tak. Dobrze, ziomuś, jesteśmy. A jeszcze ktoś... Ojoj! A jeszcze ktoś został oprócz nas? Nie, oprócz... Aha, nie można sprawdzić. No mi się wydaje, że nie. A teraz, ziomuś, masz szukanie klucza, bo ja nie mogę obracać kamerką za bardzo. Więc wiesz co, ja ci nie będę pomagać, ja tylko tu szafki sprawdzę. Najwyżej jak tu znajdę klucz, to wtedy ci pomogę jakoś tak przypadkowo. No kurczę, no nie mogę tych szafek otworzyć. Dobra, to nie chcę tych. O, tą mogę. O, tu też nie ma. To nie, to czekamy, aż ten ziomeczek znajdzie, bo mi się nie chce bardzo. Jakby, gdzie jest ten ziomek? Jezu, zanim ja tą kamerę przewrócę, to normalnie... O, znalazł klucz! Czy tak szybko? Myślałam, że mu to dłużej zajmie. Czy biegnie potwór? Chyba nie. Chyba nie biegnie. Jak coś, to ja muszę wyjść blisko szaf. Oho, jedynka. Pyk. Dobra, i widzę wszystko. Nie wiem, gdzie jest mój koleżka w ogóle tamten. On tam został. I nie wiem, czy go już coś nie zjadło. Światła jakby mignęły. To powinien być 14. pokój. Jest. Ej, goni mnie coś chyba.
Jest. Dobrze. Udało się, wychodzę. Pum. Lecę dalej. Ej, no dobra, jest okej. Mamy już 17 pokój. Czyli pobyliśmy to. Jezu, tu się szafa jeszcze przewróciła. No tak. A, bo to ten pokój. Tu można zazwyczaj coś fajnego znaleźć. Więc możemy sobie zobaczyć. Ale to tylko tą szufladę sprawdzam. Dobra, ja już lecę, bo mi się kończy mi się ta zapałka, tak. Znaczy, jaka zapałka? Zapalniczka mi się kończy. Dobra. Lecimy, przepraszam, że ja tak mało mówię, ale stresuję się strasznie. Lecimy. Pyk. Słyszę, że on idzie. No i to byłby chyba rush, więc co? Lecimy do kolejnych pokoi. O nie, stukanko. Czy jest tu ten mały ziomeczek, którego lepiej spalić? Nie, nie ma tu nikogo. Ej, bo mi się kończy zapalniczka. Musimy szybko znaleźć klucz. Szybciutko musimy znaleźć. Dawaj, dawaj. Ty, skończyła się. Nie. Teraz nic nie widać. I to pewnie będzie na tyle z mojego życia, bo no jak nic nie widać, to ja zazwyczaj ginę. Dobra, tu jeszcze można sprawdzić. Jezu, jak się wystraszyłam. Nie no widzowie, no co ja mam powiedzieć, to jest koniec. Moje ostatnie drzwi to były... Które? Pokaż, jakie to są. Chociaż poczekajcie. Nie poddawajmy się. Jezu. Przecież to... O Boże. Gdzie ja jestem? Aha, otworzyły się chyba te drzwi. Chociaż nie, nie wiem. Nie, tam są te drzwi. A tu są 21. Jeju, teraz które? Bo ja zginę, jak źle wybiorę. Tu są 20. 21. 21 na pewno. 20 już były, na pewno, jestem pewna. Jestem pewna, że 20 już były. O, plaster! Dawaj plaster! No daj ten plaster! Tak, daj, jeju, ale on mało leczy. No ale przynajmniej leczy. Dobra, tu sprawdźmy szufladę, tu też nie ma. Ja na razie sprawdzam takie, bo w tych pokojach mi się bardzo nie chce sprawdzać.
No nie mów, że są trzecie drzwi. I są 22. Ja nie mogę. Nie, no 21, jestem pewna. Ja jestem po prostu pewna, że to będą drzwi 21. No wyjdź z tego, ja już chcę znaleźć ten klucz i uciec stąd. Przynajmniej teraz widzę. No tylko, że skończyło mi się to, czym na początku mogłam tylko widzieć. Dobra, i ostatnia szafka. Dobra, nieważne, tam na pewno nie ma. Nie no, widzowie, no to będzie już koniec tego odcinka. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że zostawiliście łapki w górę, suby. Był to naprawdę śmieszny odcinek. No nie wiem, co mam powiedzieć. No nie wyszło coś z tymi dorsami dzisiaj. To pa!